Piąteczka. Kochani, czas na moją ulubioną zabawę, która nazywa się Na ziemi zostaje. Polega na tym, gdy leci muzyka, wszyscy tańczymy, szalejemy, bawimy się, ale gdy jest muzyka stop, dzieciaki muszą jak najszybciej wykonać wasze polecenie. A wy będziecie obserwować, bacznie obserwować i wytypujemy najszybsze osoby. Oczywiście jesteśmy w dżungli cały czas i musi być piosenka jaka? Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Uwaga, zaczynamy.
Wyginam śmiało ciało.
Cały czas pokazujemy dzieciom, co mają robić.
Dla mnie to
Szalejemy, słuchajcie.
śmiało ciało. Wyginam śmiało ciało. Wyginam śmiało ciało. Dla mnie to wyginam
Robicie co chcecie. Tańczymy, szalejemy, wygłupiamy się. Ale jak jest muzyka stop właśnie teraz, uwaga, pierwsze polecenie dla dzieci. Na ziemi zostają same pupy. Szybko, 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 same pupy. Szybciutko, dzieciaki, patrzę na was. Raz, dwa, trzy, wstajemy, tańczymy dalej. Uwaga.
Wprawiają w rok wesołe Ruszacie bioderkami.
Myjemy okienka. Dobrze. Myjemy ząbki.
Zdrowo, zgoda?
Woohoo!
Słodka jest, bez Figury ty masz, do faceta już jest.
Bioderka.
Słodka jest.
Dobrze, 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 dobrze.
Figury ty masz, do faceta już
Oczy. O, stop, muzyka stop. Czas na drugie polecenie. Uwaga, na ziemi zostają same plecy. Szybciutko, same plecy, same plecy. Hop. I raz, dwa, trzy, wstajemy. I tańczymy dalej.
Sobie to, jak Titanic nasiągniecie na sam wodowy w sobie ma.
Tutaj możecie robić co tylko chcecie.
I tak jak leci nie mamy dość.
Ja oczywiście
Wyginam śmiało ciało. Wyginam
wygłupiam się zawsze na tej piosence.
śmiało ciało.
Na maksa.
Wyginam
O, o, znowu muzyka stop. Czas na trzecie polecenie. Uwaga, uwaga, chyba będzie najtrudniejsze. Szybko łapiemy się za nos. Ale tak, zobaczcie, kto tak potrafi? Bardzo ładnie łapiemy się za nos i patrzę na was. Tańczymy dalej. Uwaga, uwaga, bioderka.
Czarną sobie kredką to zrób pomadkę. I facetów masz już
Uwaga, nawijamy makaron na paluszki.
Każdy by od razu mógł, no bo wy macie My faceci tak jak leci nie mamy dość, gdy ładna buzia trwa.
I zrywamy banany. Dobrze.
Każdy by od razu mógł.
Czwarta pauza, słuchajcie. I teraz zadanie najtrudniejsze. Uwaga, na ziemi zostają pięty i łokcie. Szybko, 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 pięty i łokcie, szybko, pięty i łokcie. Bardzo ciężkie zadanie. Dla maluszków nie do zrobienia. I hop!
I słuchajcie, do końca piosenki wygłupiamy się, szalejemy.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.
Woohoo!
Dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało. 3, 2, raz, raz.
Bardzo dobrze, brawo dla wszystkich! Brawo, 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 brawo! Spisaliście się na medal. Oczywiście wszyscy wygrywacie. Brawo! Piąteczka i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!